Człowiek jest w stanie wytrzymać bez jedzenia długo, bez wody, wody krócej, a bez tlenu jeszcze krócej. Jak ten tlen jest ważny dla naszego organizmu? Niestety w warunkach obecnych atmosferycznych jesteśmy w stanie wykorzystać trzydzieści procent tego tlenu. Nasze komórki są w stanie wchłonąć czerwonych krwinek tylko trzydzieści procent. Jak zwielokrotnić właśnie ilość wchłanianego tego tlenu, gdyż tlen daje nam dużo energii i wiele innych rzeczy, o których dzisiejszego dnia porozmawiamy. Witajcie serdecznie w niedzielę. Mamy niedzielę, również dzień nawyków, czyli w niedzielę również praktykujemy to, aby wstać wcześnie, to aby właśnie transformować swoją, swoją świadomość, dowiedzieć się czegoś nowego e, i wejść pozytywnie w dzień, niezależnie od tego, czy to jest sobota, niedziela, czy normalny dzień, czy święto, powinniśmy o te nawyki dbać, gdyż tak jak mówiliśmy, kiedy e, jak mamy te wyzwania i postanowienia i realizujemy je codziennie, wzrasta nasz poziom serotoniny e, i dopaminy i czujemy się coraz, coraz lepiej. A celem Akademii jest to, abyście właśnie tej serotoniny i dopaminy mieli bardzo dużo. A dzisiejszego dnia, dzisiaj mamy sto trzydziesty dzień Akademii Mocy, porozmawiamy o tlenie. Temat bardzo na czasie, gdyż wczoraj byłem w komorze normobarycznej, która właśnie pomaga, pomaga nam zwielokrotnić e, jakby przyswajalność tego tlenu przez e, te komórki, tak, naszego ciała i niestety w obecnych warunkach atmosferycznych e, człowiek jest zbyt mało na świeżym powietrzu e, oraz też nie praktykuje ćwiczeń oddechowych, które kiedyś były praktykowane, aby właśnie, słuchajcie, ten tlen sobie dostarczać. Więc jak ten, ten, ten tlen dostarczać? Napiszcie jeszcze, jak Wam się spało, jak Wam się wstało, jak poranne nawyki, jak się czujecie. Ja dzisiaj wstałem trochę później, bo o piątej, więc przedwczoraj, można powiedzieć, bez budzika, wczoraj bez budzika, dzisiaj akurat z budzikiem, gdyż wczoraj poza tym, że byliśmy w tej komorze normobarycznej, gdzie to przez dwie godziny bardzo mocno dotleniamy nasz organizm, to również były tam, słuchajcie, dźwięki, wibracje. Wibracje też mają ogromną moc, czyli koncert mis i, i gongów tybetańskich wprowadza nasze ciało w zupełnie inne herce i częstotliwości oraz wibracje i to po prostu, słuchajcie, połączone z tlenem niesamowicie rezonuje, gdyż e, mamy dźwiękoterapię i tlenoterapię, czyli połączenie, słuchajcie, dwóch przeogromnych, e, słuchajcie, właściwości dla naszego organizmu, ale o dźwiękach porozmawiamy sobie może innego dnia, gdyż jest to też bardzo gruby temat dzisiejszego dnia, jak ten tlen wpływa na nasz organizm i dlaczego ja Wam mówię od wielu, wielu dni, aby wstawać codziennie o tej piątej i sobie, słuchajcie, praktykować oddechy Wima Hofa, czy przykładowo pranayamę, czyli dotlenić ten organizm. Oddech jest bardzo ważny, oddech również pomaga nam uspokoić ten organizm, wejść w tą uważność, wejść w to bycie tu i teraz. Jogini od dawna mówili, że oddech to jest jakby fundament do tego, aby mieć ten rozwój duchowy, gdyż kontrola oddechu jest najważniejsza. Dlatego mówimy o ćwiczeniach Wima Hofa, gdzie występuje hiperwentylacja, czyli troszeczkę mocniejsze dotlenienie organizmu i też jednocześnie, e, można powiedzieć, Pobudzenie organizmu lepiej niż kawa przy ćwiczeniach Wima Hofa i w zimnym prysznicu. Przy pranajamie mamy trochę inne właściwości, a przy komorze normobarycznej jeszcze inne. E, najlepiej łączyć te e, trzy aspekty, jeżeli chodzi o dotlenienie organizmu. Jeżeli chodzi o komorę, no to macie komorę normobaryczną, gdzie macie dużą komorę. Ich jest sporo w Polsce, gdzie wchodzicie i macie przez dwie godziny jakby wygodne siedzenie na fotelu i dotlenianie tego organizmu. Macie też komory hiperbaryczne, gdzie się kładziecie i są Wam wkładane takie rurki do nosa, gdzie ten organizm dotleniacie w troszeczkę inny sposób, więc komory normobaryczne są wieloosobowe, a hiperbaryczne są jednoosobowe lub dwuosobowe. Też w takich wielu, wiele razy byłem. Więc jeżeli chodzi o, o ciarki, tak, to jest normalne, że macie ciarki przy Wimie Hofie. Ja Wam jeszcze może jutro powiem o jednej sytuacji, bo porozmawiam sobie teraz przez kilka dni o tym oddechu, który jest bardzo ważny, i o tym tlenie, który jest bardzo ważny. Jak tego Wima Hofa jeszcze mocniej, słuchajcie, sobie zrobić, czyli mamy dwie możliwości, które dodamy przy Wimie Hofie i to dotlenienie organizmu jest kilka razy większe, więc jeżeli macie ciarki, to jutro i pojutrze pewnie poznacie jakieś sposoby, jak te ciarki mieć jeszcze większe, jak odpływać na, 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 na kilka minut i wyłączać głowę. Ćwiczenia oddechowe i ogólnie tlen bardzo mocno pomagają nam tą głowę wyłączyć, gdyż właśnie tlen trochę to ciało uspokaja. Więc tak, nic się nie dzieje złego, jeżeli macie te ciarki, one trwają, czujemy, jakby ciało się regenerowało dokładnie, czujemy takie mrowienie w ciele. Słuchajcie, ja wczoraj, dlatego dzisiaj trochę później wstałem, bo nie mogłem spać, bo dotlenienie organizmu połączone z tymi wibracjami gongów mis tybetańskich, tych wibracji, można powiedzieć ceremonii dźwięku połączonych z ceremonią tlenu, spowodowało, że ten dźwięk bardzo mocno się zapisuje w komórkach i uwalnia różne spięcia, uwalnia różne napięcia i też wchodzi do wnętrza zupełnie inaczej niż przy klasycznych koncertach dźwięku. Dźwięk był wykorzystywany również, słuchajcie, w piramidach, gdzie, gdzie się zupełnie inaczej roznosił, aczkolwiek połączenie dźwięku z tlenem jest grube i tak mi, słuchajcie, wibrowało całe ciało bez Wim Hofa, jak często jest po Wim Hofie, więc naenergetyzowałem wczoraj organizm, krótko spałem, a tej energii mam bardzo dużo, więc doładowałem komórki. Czasami mam tak na głodówkach, czy właśnie po Wim Hofie. Teraz mam tak bez głodówki, bez Wim Hofa, że mi całe ciało drży i właśnie te komórki czuję, jakby, jakby można było policzyć komórki, które drgają. I właśnie jest to możliwe przy ekspozycji na zimno, przy ekspozycji na głód, przy ekspozycji właśnie na dużą ilość tlenu czy na dźwięk, więc mamy możliwości stworzenia tego, tych innych częstotliwości wibracji naszego organizmu, ale jeżeli e, dopiero rozpoczynacie przygodę z tlenem, pójdźcie sobie najpierw na dwie godziny do komory normobarycznej lub na godzinę do komory hiperbarycznej i zobaczycie, o czym mówimy. Automatycznie nos staje się dużo bardziej drożny e, i czujemy taki świeży przepływ powietrza, e, to samo co przy Wimie Hofie lub to samo co przy pranajamie. Ale jeżeli chodzi o normobarię, to komory normobaryczne zapewniają doskonałe warunki do regeneracji wszelkich tkanek oraz rekonwalescencji po przebytych schorzeniach, różnych schorzeniach. Bardzo dużo osób, które już są w wieku emerytalnym, chodzi do takich komór i odmładza organizm z, z zajebistymi skutkami. Więc połączenie tego tlenu regularnie daje, daje super wyniki. Poleca, poleca się chodzić około dwa razy w tygodniu lub raz w tygodniu, więc tak samo jak mówimy o nawykach, mówiliśmy o mocy zimna, mówiliśmy o mocy ciepła. Ostatnio dotarłem do badań, że powinno się mieć ekspozycję na zimno minimum jedenaście minut w tygodniu, więc jeżeli robicie zimne prysznice, przeliczcie sobie, żeby to było powyżej jedenastu minut w tygodniu, jeżeli chodzi o zimną wodę i około minimum godziny na saunie, czyli dlatego ja polecam raz lub dwa razy w tygodniu iść na saunę, łącząc oczywiście saunę z zimną wodą, tak samo robiąc gorące kąpiele w siarczanie magnezu z solą Epsom, łącząc je z zimnymi prysznicami, właśnie jesteśmy w stanie mieć tą ekspozycję na ciepło, ekspozycję na ciepło i teraz mamy trzecią rzecz, ekspozycję na tlen. I obecnie powinniśmy właśnie sobie z tej normobarycznej komory lub hiperbarycznej komory też raz lub dwa razy w tygodniu korzystać. Jeżeli ktoś z Was jeszcze nie był, pójdźcie raz, zobaczycie, a się zakochacie. Pod zwiększonym ciśnieniem komórki znacznie lepiej wykorzystują dostarczony tlen, a wzrastająca produkcja komórek macierzystych wpływa na zachowanie młodości i dobrej kondycji całego ciała. Czyli ciśnienie klasycznie wynosi mniej w naszym jakby w naszych warunkach atmosferycznych, a ciśnienie w komorze jest wyższe, gdyż wynosi tysiąc pięćset hektopaskali, a odpowiednio stężony dwutlenek węgla jeden przecinek trzy procent i dodatkowo cząsteczkowy wodór jeszcze pół procenta, czyli mamy zupełnie inne warunki atmosferyczne w takiej komorze i przebywanie nawet godzinę w takiej komorze często jest równoznaczne z przebywaniem około całego dnia na świeżym powietrzu gdzieś w górach, więc jeżeli nie mamy dostępu do bycia na świeżym powietrzu na co dzień, bardzo fajnie sobie prowadzić taką komorę hiperbaryczną lub normobaryczną raz w tygodniu, gdyż właśnie wtedy jest uczucie, jakbyśmy byli na tym świeżym powietrzu cały dzień. I właśnie te warunki, czyli tysiąc pięćset hektopaskali, dwutlenek węgla jeden przecinek trzy do trzech procent i ten cząsteczkowy wodór daje właśnie nam tą możliwość do regeneracji. Ogólnie jest wiele badań na ten temat, więc jak sobie poszukacie, to dużo badań pokazuje, że odpowiednie dotlenienie organizmu wykazało, że właśnie te procesy autoregeneracji zachodzą o wiele szybciej, jeśli ciśnienie, z którymi człowiek ma do czynienia, jest wyższe, czyli im wyższe ciśnienie, tym lepsza regeneracja. Tak samo w górach, w górach mamy zupełnie inne ciśnienie i też ta regeneracja następuje szybciej, gdyż właśnie sprzyja tej naszej, można powiedzieć, rekonwalescencji i właśnie uczucia takiego, kiedy jest na głodówce, kiedy mamy autofagię i mitofagię na głodówce, czyli procesy samoregeneracji organizmu, gdzie złe komórki po prostu znikają, są usuwane, a mnożą się komórki macierzyste. To samo dzieje się właśnie w komorze normobarycznej i hiperbarycznej, gdzieś gdzie ten po prostu, gdzieś gdzie komórki są usuwane, tak jak przy autofagii, mitofagii, które nam nie służą, a pojawiają się nowe, czyli wzrasta produkcja komórek macierzystych, a to też jest bardzo ciekawy temat, komórki macierzyste, można zrobić osobny na ten temat odcinek. Więc e, im wyższe ciśnienie, tym szybsza regeneracja. Wtedy tkanki skutecznie wykorzystują docierający do nich tlen. Ponadto systematyczne przebywanie w podwyższonym ciśnieniu znacząco wpływa na zwiększenie, słuchajcie, ilości czerwonych e, również krwinek, komórek macierzystych, e, a te komórki macierzyste pełnią niezwykle ważną rolę podczas odbudowy organów ludzkich, czyli znacznie szybciej zapanujemy nad tymi naszymi organami, tą, tymi pięcioma parami organów, o których mówiliśmy przy medycynie chińskiej, właśnie poprzez kontakt z tlenem i kontakt z wyższym ciśnieniem. Panujące ogólnie na Ziemi warunki nie są dla człowieka optymalne, jakby mówiąc obecnie, nie mówię teraz o zanieczyszczeniu e, tego powietrza, czy o tym, że żyjemy w miastach, to jest zupełnie inny temat, gdzie właśnie bycie w tych komorach i dotlenianie organizmu powoduje, że też wychodzą z, naszego, z naszych płuc te toksyny, które, e, którymi się karmimy na co dzień ze spalin e, i z tego, czym nas czasami tam pryskają, więc jeżeli chodzi o oczyszczenie z toksyn płuca, również nam to fajnie pomoże, aczkolwiek jeżeli chodzi o warunki dla człowieka, to dużo bardziej optymalne dla regeneracji są inne warunki niż takie, które są obecnie panujące na Ziemi. I nie chodzi tutaj wcale o to zanieczyszczenie, tylko o skład cząsteczkowy powietrza, którym oddychamy. Mamy różne planety i na różnych planetach mamy różny skład cząsteczkowy i, przy, i różne ciśnienie. Przy ciśnieniu atmosferycznym tysiąc hektopaskali, które mamy obecnie około na, na Ziemi, jest między dziewięćset, tam z haczkiem, tysiąc, czasami więcej. Tak, to mamy w komorze znacznie większe. Mamy pięćdziesiąt procent więcej w komorze hektopaskali niż normalnie w, słuchajcie, powietrzu, którym oddychamy. Zawartość tlenu dwutlenku węgla we wdychanym powietrzu jest po prostu zbyt niska, aby tkanki mogły zostać w pełni dotlenione. To jest, to jest fakt, to jest jakby udowodnione, że lepiej na, na, dotleniamy przy, przy innym składzie, właśnie takim, jakim jest w komorze. Nasze komórki są w stanie wykorzystać zaledwie trzydzieści procent tlenu, który dostarczamy, które dostarczane, dostarczają im czerwone krwinki ciała. Też ciekawa rzecz, na karniworze ilość czerwonych krwinek znacznie się zwiększa, słuchajcie. Miesiąc na karniworze, słuchajcie, jest sytuacja taka, że mamy dwa razy więcej czerwonych krwinek niż wcześniej, więc im więcej tych czerwonych krwinek, tym również lepiej ten, ten tlen będzie rozprowadzony, czyli nasze komórki są w stanie wykorzystać tylko trzydzieści procent. Ja dotarłem do informacji, że dwadzieścia jeden procent wykorzystujemy właśnie normalnie w ciśnieniu atmosferycznym i warunkach atmosferycznych i te dwadzieścia jeden procent dostarczają nam czerwone krwinki. Więc jeżeli wejdziemy do innego ciśnienia i do innych warunków atmosferycznych oraz zwiększymy karniworem ilość czerwonych krwinek, automatycznie zwiększamy to dotlenienie komórek z dwudziestu jeden do około czterdziestu procent.
nawet ponad czterdzieści procent, jeżeli jeszcze będziemy na karniworze. Bez karniwora to będzie około czterdzieści procent. W warunkach panujących właśnie w komorze normobarycznej panuje wyższe ciśnienie, a im wyższe ciśnienie, tym skuteczniej wykorzystujemy ten tlen, który do nas dochodzi i łącząc to z karniworem lub głodówkami dzieją się cuda. Regularne seanse w komorze normobarycznej, czyli w warunkach podwyższonego ciśnienia atmosferycznego, pomagają przywrócić w ciele stan homeostazy. Stymulują one organizm do odnowy i autoregeneracji, są więc naturalną metodą leczenia wielu chorób i dolegliwości w przeciwieństwie do tlenoterapii hiperbarycznej, więc mamy tutaj różnicę przy normobarii i hiperbarii. Tutaj są wielokrotnie kłótnie, że dużo skuteczniej jest iść do tej komory normobarycznej. Ja byłem i w tej hiperbarycznej, i w normobarycznej. Musicie ocenić, jak się będziecie czuli. Tutaj jakby wszyscy w normobarii mówią, że jest lepsza. Jest też wygodniej, gdyż siedzicie normalnie sobie z laptopem, z książeczką i siedzicie przez dwie godziny w innym ciśnieniu i po prostu sobie robicie ten stan homeostazy i regeneracji organizmu, więc wiele osób po prostu robi to profilaktycznie lub niekoniecznie lecząc organizm, tak? Idą na dwie godzinki dwa razy w tygodniu z laptopem, pracują w tym miejscu lub z książką i chillują organizm. Więc tlenoterapia hiperbaryczna, pacjent oddycha praktycznie czystym tlenem, a korzystanie z normobarii jest, można powiedzieć, bardziej bezpieczne, gdyż tym tlenem nie oddychamy bezpośrednio, tylko, prawda, on jest w tej komorze. Jeżeli chodzi o korzyści i efekty, które przynosi ta tlenoterapia, to mamy i wymieniamy. Wygładzenie zmarszczki, wydłużanie okresu życia, było nawet udowodnione, że wydłuża okres życia. Zwiększa produkcję komórek macierzystych, natlenia wszelkie komórki, hamuje rozmnażanie bakterii beztlenowych, bardzo stymuluje układ autoimmunologiczny, immunologiczny, regeneruje organizm po operacjach i chemioterapii, poprawia pamięć i zdolności intelektualne, regeneruje i pomaga w utrzymaniu układu kostnego, wspomaga kondycję psychiczną i fizyczną, tak jak powiedzieliśmy, również spowalnia te procesy starzenia i odmładza organizm. Nawet wzrost tych komórek macierzystych jest ośmiokrotny, słuchajcie, jeżeli korzystamy regularnie z normobarii. Ośmiokrotny wzrost komórek macierzystych. Poczytajcie o komórkach macierzystych. Jest możliwość poza normobarią w różny sposób już teraz ilość tych komórek zwielokrotniać. Zmniejsza właśnie te zmarszczki, wygładza zmarszczki, pobudza właśnie, słuchajcie, tkankę do regeneracji, więc nawet te kilka zabiegów, poleca się około dziesięć, kilkanaście zabiegów w tej komorze, żeby widzieć efekty. Już po kilku wizytach są te efekty widoczne, aczkolwiek mówią, aby skończyć taki cykl kilkunastu wizyt, słuchajcie, i wtedy ta skóra również jest bardziej gładka, te zmarszczki są mniejsze i choroby jakieś tam właśnie, które mieliśmy, czy to po antybiotykoterapii, czy po chemioterapii, słuchajcie, się niwelują. Wspomaga od-, odchudzanie i redukcję celulitu nawet, poprawia elastyczność skóry, to co mówiliśmy o tej skórze, a dzieje się tak dlatego, że stymuluje również do produkcji kolagenu. Czy to, co pijemy podczas właśnie wywarów z kości, które długo gotujemy, Dostarczamy ten kolagen, a tutaj chodzi o to, żeby stworzyć w organizmie takie warunki, aby sam ten kolagen się tworzył, więc stymuluje nasz organizm do produkcji kolagenu i ta skóra jest bardziej jędrna. Zmniejsza również obrzęki tkanek. Pomaga w leczeniu trądziku, egzemy i łuszczycy. Zmniejsza stany zapalne w całym organizmie. Pomaga zwalczać infekcje. Wzmacnia układ odpornościowy. Wspomaga w leczeniu przewlekłych chorób zatok i bólu pleców. Pomaga usunąć substancje toksyczne z organizmu, czyli to, co mówiliśmy, oczyszcza nasze płuca z powietrza, którym oddychamy na co dzień w miastach. I inne toksyny. Wpływa pozytywnie na potencję, pomaga w leczeniu niepłodności nawet. Poprawia niewydolność fizyczną i psychiczną. Było wiele sytuacji, które słyszałem, że osoby, które nie mogły zajść w ciążę, chodziły do komory normobarycznej i nagle, słuchajcie, zachodziły w ciążę kobiety, więc tutaj mamy ogromny wpływ na tą, na to leczenie niepłodności. Poprawia wydolność fizyczną, psychiczną, uspokaja ten umysł, też łatwiej usypia. Ja akurat wczoraj, że były te dźwięki, czyli te dźwięki spowodowały, że moje ciało cały czas wibruje. To akurat samo bycie w komorze normobarycznej czy hiperbarycznej powoduje, że też szybciej zasypiamy, stajemy się tacy bardziej ospali, więc fajnie jest to zrobić już na wieczór. Fajnie jest to również zrobić z pustym żołądkiem podczas głodówki, gdyż tam dają Wam taką wodę z wodorem, która też bardzo fajnie oczyszcza organizm i połączenie właśnie picia tej wody z wodorem podczas seansu w komorze normobarycznej też jakby fajnie, fajnie z tego korzystać, więc jeżeli jedliście chwilę wcześniej, nie będziecie mogli tej wody pić e, i troszeczkę jakby na tym stracicie, więc fajnie jest pójść z pustym żołądkiem, e, gdyż wszystko, co się wprowadzi w komorze normobarycznej, działa zwielokrotnione. Ja wczoraj również zrobiłem, e, można powiedzieć, trochę głupotę, bo chciałem mocniej wejść w proces dowibrowania się tlenem i dźwiękiem i spożyłem niacynę przed właśnie, słuchajcie, wejściem do tej komory, gdzie efekt tego flesza i, i wpływu tych dźwięków i tlenu na organizm był wielokrotnie większy, więc jeżeli zaczynacie przygodę bez niacyny, polecam, później można się bawić niacyną, a o niacynie jeszcze sobie porozmawiamy, więc klasycznie bez niacyny i bez dźwiękoterapii w, normo, w, norm, w komorze normobarycznej powinniście się tak szybko uspokoić, że wrócicie do domu i od razu będziecie chcieli pójść spać, spać, więc, więc sprawdźcie zrobić to wieczorem, sprawdźcie zrobić to już bez jedzenia, po tej komorze również nie jedzcie i wszystkie witaminy, które spożyjemy ogólnie w trakcie bycia w komorze, też są wchłaniane szybciej, więc jeżeli chcecie wchłaniać szybciej witaminy czy minerały, fajnie jest zrobić to w komorze. Poprawia, tutaj mówiliśmy, wydolność fizyczną, psychiczną, też powoduje, zauważyłem, że jest głębszy oddech później, czyli mamy wykorzystane znacznie większą część płuc. My tak samo wykorzystujemy ogólnie obecnie około trzydzieści procent powierzchni płuc do oddychania, więc ten oddech mamy płytki i ogólnie ludzkość ma wiele chorób, dlatego że źle oddycha.
Ale o płucach są, są już osobne odcinki, robiliśmy, jest nagrane na YouTubie. E, pomaga w przewlekłym zmęczeniu, pomaga w dokładnym dotlenieniu wszystkich komórek naszego ciała, utrzymuje prawidłową gęstość kości, czyli również wpływa na te kości, stymuluje aktywność komórek. E, I tutaj mamy różne, różne komórki wymienione, na przykład osteoklasty, osteoblasty, które odpowiadają za zdrowe właśnie kości, dlatego wpływa i utrzymuje na prawidłową gęstość kości. Poprawia funkcjonowanie naczyń krwionośnych również, udoskonala zdolności związane z pamięcią, poprawia jakość i długość snu. Kiedy robimy samą normobarię, kiedy robimy kilka rzeczy naraz, doświadczamy ciekawych, ciekawych stanów. Jeżeli chodzi o choroby, które może wyleczyć normobaria, ogólnie dotlenienie organizmu i przebywanie w tym podwyższonym ciśnieniu, to choroby mające związek z niedotlenieniem tkanek, leczenie schorzeń bakteryjnych, na przykład borelioza, słuchajcie, fibro, fibromialgia, choroby skóry typu łuszczyca, rumień, zapalenie stawów, pokrzywka, trądzik, zaburzenia przewodu pokarmowego, nawet rumień, zapalenie stawów, już powiedzieliśmy, trądzik, pokrzywka, zaburzenie przewodu pokarmowego, czy też złe wchłanianie pokarmów, obrzęki, grzybica, wpływanie na zharmonizowanie procesu starzenia, czyli jeżeli mamy zbyt szybko siwe włosy, czyli zbyt szybko nam się organizm starzeje, to ta normobaria powinna wyharmonizować tą szybkość naszego starzenia się. Również wpływa na, e, potrafi wyleczyć różne powikłania po radioterapii, tkanek miękkich i kości. Fajnie działa na anemię, na migrenę, na depresję, na zaburzenia potencji, wspomaganie właśnie leczenie niepłodności, też powiedzieliśmy. Wspomaga leczenie nadwagi i otyłości, czyli jest również fajne, ale jeżeli chodzi o nadwagę i otyłość, wystarczy wejść na karniwora i w ciągu dwóch, trzech miesięcy zrzucacie dwadzieścia kilogramów nadwyżki, więc jeżeli chodzi o tą nadwagę i e, otyłość, można to połączyć, czyli to będzie szybciej rzucane, aczkolwiek sam karniwor czy ketoza Wam tą otyłość i nadwagę zredukuje. Również e, fajna jest normobaria na stany przewlekłego zmęczenia poprzez zwiększenie wydolności fizycznej i psychicznej, problemy z pamięcią, koncentracją, e, układy, choroby układu krążenia nawet, czyli nadciśnienie, miażdżyca, też to jest regulowane przez, przez właśnie pobyt w komorach normobarycznych, choroby układu nerwowego typu A D H D, autyzm, choroba Alzheimera, choroba Parkinsona, choroby z autoagresji, inne stany zapalne, stany zapalne, stany pourazowe, trudno gojące się rany. Też zauważono, że rany się szybciej goją w, w podwyższonym ciśnieniu i w innym składzie, gdzie jest właśnie troszeczkę, troszeczkę inny skład niż mamy obecnie w powietrzu. Pomaga leczenie procesów starzenia narządów wewnętrznych, przy cukrzycy, przy, słuchajcie, kwestiach poudarowych bardzo fajnie, dlatego dużo ludzi po udarze wybiera się na komory normobaryczne dwa trzy razy w tygodniu nawet. Porażenie mózgowe oraz alergie i, słuchajcie, jakieś uszkodzenia wątroby wynikające z nadmiernej ilości alkoholu. Też, słuchajcie, fajnie normobaria wpływa na te nasze organy, jak harmonizacja wątroby po spożywaniu dużej ilości alkoholu. I tutaj przypomnę, mamy w komorze tysiąc pięćset hektopaskali zamiast tysiąc i mamy dwutlenku węgla od jeden do trzech procent i również cząsteczkowy wodór. I te wszystkie elementy połączone dają nam znacznie lepszą, lepsze warunki do, słuchajcie, tej regeneracji organizmu po tych różnych dolegliwościach, o których mówiliśmy. Tutaj widzę komentarze, mi się nie pokazywały. Pisze młody Graba, że częstotliwości czterysta trzydzieści dwa herce są przyjemne dla ucha, a w radiach ogólnie dają nam częstotliwość, która nam szkodzi. Dokładnie tak. Specjalnie nawet na reklamę jest pod, pod, dźwięk zwiększany i herce zmieniany, aby nam się bardziej kodowało. I bycie właśnie w kontakcie z hercami czterysta trzydzieści dwa również nam harmonizują ten organizm. Tu dużo ludzi pisze, że chciałoby spróbować. Przy Wim Hofie również od-, odetkane są zatoki. Takie samo uczucie będziecie mieli przy komorach hiperbarycznych i normobarycznych. W każdym mieście praktycznie takie komory są, więc jeżeli nie byliście jeszcze, dzisiaj jest niedziela, wszystkie punkty są otwarte. Pójdźcie sobie przetestować, jak będziecie się czuli. Zobaczycie, że będziecie mieli efekt jak po Wimie Hofie, czyli będziecie czuli delikatne drganie komórek. Jeżeli macie sensytywne ciało na różnego rodzaju energię i będziecie czuli udrożniony nos, czyli nie będzie, słuchajcie, tych zatkanych na zatok. E, można jeszcze mówić o Wim Hofie, o pranayamie, ale to są tematy rzeka e, dzisiejszego dnia. Słuchajcie, fajnie jak sobie przetestujecie komory hiperbaryczne i normobaryczne. Oczywiście łączymy to z ekspozycją na zimno, z ekspozycją na, na ciepło, więc taki piękny dzień na regenerację organizmu. Jeżeli chcecie zrobić szybką regenerację organizmu po przykładowo bardzo ciężkim tygodniu, to jest wizyta na saunie. Później po tej saunie jakby morsowanie albo kontakt z zimną wodą. Następnie możecie jakby cały dzień zasilać się innymi hercami, czyli muzyką klasyczną, która ma czterysta trzydzieści dwa herce i nas też jakby wewnętrznie harmonizuje. Możecie również pójść na masaż tajski, który Wam fajnie te różne spięcia w ciele odblokuje i ten masaż tajski również fajnie działa po, po saunie, kiedy ciało i mięśnie są rozluźnione. I później możecie sobie jeszcze zrobić zabieg właśnie w komorze hiperbarycznej lub normobarycznej i pójść spać. Ja wielokrotnie robiłem takie sobie właśnie niedzielę, gdzie jeden dzień wyłączałem telefon i robiłem te wszystkie pięć zabiegów, o których mówiliśmy przed chwilą. E, słuchajcie, połączone z głodówką, czyli bardzo często w niedzielę już nie jadłem, żeby właśnie podczas sauny móc nawadniać organizm, żeby podczas masażu też móc jakby e, mieć pusty żołądek i pić wodę, żeby te spięcia, jakby i ta limfa mogła być poruszona. Dzieje się tak ogólnie, że kiedy jest ten pełny żołądek nawet podczas masażu, to jest nam trochę niedobrze. Więc ja często robiłem głodówki w niedzielę i łączyłem to z tymi praktykami nawadniania i rozluźniania organizmu. I naprawdę, uwierzcie mi, czyni to cuda, więc jeżeli macie dzisiaj gorszą energię lub macie ogólnie dużo pracy w ciągu tygodnia i chcecie zrobić sobie szybką regenerację. Robimy głodóweczkę, robimy sałenkę, zimną wodę, masaż tajski i na koniec komorę hiperbaryczną lub normobaryczną, która Wam pomoże ten organizm dotlenić i zobaczycie, jak będziecie spali po takim dniu. E, czy są jakieś przeciwwskazania e, przy korzystaniu? Są, ja sobie nie zapisałem, więc jeżeli e, chcecie się dowiedzieć, jakie są przeciwwskazania, to wpiszcie w Google. Ja ogólnie nie wierzę w takie jakieś przeciwwskazania. Uważam, że tak samo karniwor jest w stanie wyleczyć wiele chorób, a ktoś jest w stanie nie wejść na karniwora, dlatego że zobaczy, że jakiś lekarz czy dietetyk powiedział, że są jakieś przeciwwskazania. Trzeba testować na swoim organizmie, widzieć, jak się czujemy. Ja na przykład wiem już, po czym się czuję dobrze, po czym czuję się źle i tego, po czym czuję się źle, po prostu nie robię i nie musi nikt nam mówić, co warto, czego nie warto, tylko ja coś mówię, nawet mnie nie słuchajcie, patrzcie, co dla Was działa, czyli testujcie. Jeżeli macie pozytywne efekty, to wprowadzajcie w życie jako nawyk i mówcie o tym innym. Jeżeli macie negatywne efekty, czyli źle czujecie się na przykład, to słuchajcie, trzeba robić inne rzeczy. Nie musicie korzystać ze wszystkiego, o czym mówimy, aczkolwiek normobarie, ogólnie hiperbaryczne komory, normobaryczne komory, jak widzicie, mają bardzo dużo właściwości i polecam serdecznie każdemu łączyć właśnie bycie w innych warunkach atmosferycznych niż normalnie jesteśmy na Ziemi, właśnie z porannymi praktykami Wima Hofa i pranayamy, zimnych prysznicy, ekspozycji na ciepło, na zimno. Tych rzeczy jest bardzo dużo i jesteśmy w stanie właśnie, korzystując z nich, wejść na ten poziom ultrawydajności ciała i umysłu, czego nam wszystkim życzę, żebyśmy się dobrze czuli, a czując się dobrze mamy więcej energii, a mając więcej energii możemy tą nadwyżką energii dzielić się z innymi i tworzyć piękne projekty, piękne przedsięwzięcia. Jeżeli chodzi o naszą spółkę, wczoraj zrobiliśmy rekord trzydzieści jeden, słuchajcie, umów, więc idziemy w dobrym kierunku już tak naprawdę na megawat tygodniowo, aczkolwiek ci, co chcą dołączyć, muszą się uzbroić w cierpliwość, gdyż dopiero w marcu wznawiamy rekrutację. Jeżeli chcecie połączyć właśnie dotlenianie organizmu i te wszystkie nawyki, o których mówimy, razem z właśnie piękną rzeczą, jakim jest karniwor, który bardzo pomoże Wam też przykładowo przy tych ilościach krwinek ten tlen wchłaniać, to słuchajcie, wbijajcie na karniwora. Macie link w opisie, gdzie nas już jest pięćset osób i oduzależniamy szybko od kawy, herbaty, używek, alkoholu i wszystkiego, co nam ten spokój, tą homeostazę zakłóca. Okazuje się, że wystarczy organizmowi nie szkodzić, czyli odstawić wszystkie produkty, które zakłócają ten stan homeostazy, wprowadzić jeszcze kilka innych fajnych nawyków, jak właśnie zimno, ciepło i tlen, i się dzieją cuda, gdyż sam organizm dochodzi do zdrowia. Nie trzeba nic robić, żadnych leków brać. Sam organizm jest tak mądry, inteligentny, że kiedy mu nie szkodzimy, a właśnie jest ciepło, zimno, tlen, oczyszczenie właśnie z różnych toksyn i jakby drobnoustrojów, patogenów, które nam nie służą, To jest wszystko proste. Żeby się dobrze czuć, wystarczy mieć właśnie oczyszczony, odrobaczony organizm, który często w tych komorach normobarycznych, akurat wczoraj byliśmy w komorze normobarycznej doktora Pokrywki, więc on też ma w całej Polsce komory normobaryczne ze swoim certyfikatem. Również prowadzi sesje akupunktury w tych komorach normobarycznych. Również prowadzą, słuchajcie, oczyszczania, odrobaczania, więc wystarczy robić proste rzeczy, oczyścić organizm, mieć kontakt z tlenem, być w naturze, e, mieć właśnie kontakt z ciepłem i zimnem i będziecie się czuli fantastycznie. A karniwor też Wam ułatwi życie i da Wam tą prawdziwą wolność, więc wbijajcie na karniwora, jeżeli chcecie szybko zmienić swój jakby nastrój i samopoczucie oraz zdrowie. I co? Widzimy się jutro o godzinie szóstej. Dziękuję Wam pięknie za dzisiaj. Spędźcie ten czas, tak jak powiedzieliśmy, na regeneracji, na kontakcie z bliskimi, na byciu w naturze, gdyż im więcej tego dnia wchłoniecie, prawda, tej dobrej energii, tego wyluzowania, tym później cały tydzień będzie mógł być bardziej harmonijny. Mieliśmy dzisiaj sto trzydziesty dzień, sto trzydziestego dnia macie zadanie domowe, aby pójść na komorę hiperbaryczną oraz w kontraście normobaryczną, żeby zobaczyć, jak się będziecie czuli. I rano dotleniamy organizm i wieczorem raz w tygodniu sobie do takiej komory idziemy. Dziękuję Wam pięknie, widzimy się jutro. Niech moc będzie z Wami. Trzymajcie się, pięknego, udanego dnia wszystkim. Cześć.